Cześć, witajcie. Dzisiaj fajna pogoda się zrobiła w końcu. Tydzień padało praktycznie dzień w dzień. Nawet w sobotę było brzydko. Nie zasialiśmy tego jęczmienia. A dzisiaj taka niedzielna robota. Końcówki tutaj nam się popsuły i tak już dawno. Mówię, dawaj Julek, spróbujemy. O, idzie.
W końcu.
Wymienić. Bo mamy nowe, już leżą, a do agregatu nam będą potrzebne te wszystkie trzy końcówki. Znaczy trzy pary, a sześć wyjść. Bo mamy do talerzówki dwa wyjścia, jedno dwie pary, znaczy.
Do siewnika.
We working hard, we waiting for the next holiday. 24/7 job and not much time to dream and play. We wanna party with you, we deserve partying too. Now it's time for us to join in to go crazy. And everybody's jumping up and down, we're crazy. So come on, come on, we're going crazy. And everybody's jumping up and down, we're crazy. So come on, come on, yeah.
Jest nowy.
Jest nowy, ma tutaj swój o-ring.
A tamten nie miał o-ringa?
Miałem.
Nie? A no mają.
Mają, nie zauważyłeś. Takie zmęczone, ale mają.
Już w gwint weszły.
To co, najpierw górny, nie?
Jo, to łatwiej będzie po nie podejść. Do dolnego.
Bikini sexy girls, we party in the sunlight. The DJ's playing music, it's all.
No, założyliśmy już gniazda i
Pokręciłem tymi szczypcami, chyba będzie trzymało. Teraz zakładamy klapki.
jedna już założona.
No, jeszcze tu nikt nie wyczyścił, zobaczcie. Trzeba trochę wyczyścić, nie?
No, wyczyszczona.
Powiedzmy, że wyczyszczona. Zakładamy, żeby nam nie pękło. No, takie rozwiązanie, nie wiem jak to tam gdzieś miało takie dwa punkty, że ma się trzymać, ale nie wiem.
W miarę się i tak trzyma. Nie wypadnie, nie?
No dobra, nie? Tu mamy jedną pękniętą, ale
Nie. No to nie my łamaliśmy.
to jak zakładali nam to. O, dobra.
Trochę takie. No.
Super, nie?
Na razie jest dobrze. No. Jeszcze wyczyścimy. No.
Ojejcia, zmęczyłem się już. Trochę nie nagrywaliśmy, ale naprawdę zmęczyłem się.
Tak, wymieniliśmy, jakby to powiedzieć, piastę w talerzach,
Mieliśmy co? Piasty w talerzach. No ale musiałem tu wyjąć cały uchwyt,
bo zaspawaliśmy.
bo kiedyś zaspawałem i nie mogłem teraz odkręcić. A gdzie jest ta trzecia zaślepka?
Tu leży.
Już założyliśmy, najgorzej było te gumy ściągnąć z powrotem do kupy.
Jo, to okrągłe.
Ale już ściągnęliśmy.
No, także jeden talerz mamy zamocowany, teraz drugi.
Dobra, dawaj ten drugi talerz.
Ty potrzymaj, bo ja nie udźwignę. Trzymaj.
No, bo w tamtych piastach jakimś cudem tutaj ten gwint się... No to tak jest trochę moim zdaniem lipnie zrobione. Że to gdzieś puściło i luz miało.
No,
Nie szło dokręcić, miałem zaspawane, ale przysłali mi tu z gwarancji teraz nowe piasty, stwierdzą, że będzie dobrze. No może przeciągnięte było przy montażu. Zobaczymy.
no.
Tak jak mówię, bo to na te pneumatyczne klucze to gdzieś może... Myślę, że przeciągnęli ten gwint, a te nakrętki też nie są takie za twarde chyba.
No, może tak.
A my tu przykręcimy ręcznie, to może będzie dobrze. Dobra, wycięciem teraz. Orężatka. Ciepło dzisiaj, jak nie wiem. O, ale bym się rypnął, jakbym był większy.
<laughs> Jo.
O.
Dobra, niepotrzebny wychmierz. Trzeba jeszcze przestawić do siewu te ekrany, bo jak talerzowałem ściernisko, no to ta ziemia mogła sobie lecieć dalej.
A teraz nie może na zasiane.
To było nawet i lepiej, a teraz jak tak na zasiane by leciało, no to by nie było za dobrze.
To by było źle.
I trzeba to te ekrany, jakieś miałem ostatnio coś takiego, żeby tu patrzało na tylny talerz chyba, żeby on to później trochę wrzucił. O, a to za daleko nie puści. Może jeszcze troszkę. Najwyżej w polu się popuści, nie?
Jo.
Można przykręcić. No, bo jakby głęboko, to by się trochę mogło zapychać, ale mamy ładnie zaorane, to tak głęboko nie będziemy robić. Czyste pole jest.
No.
And love is in the air, and love is what we share. So party people, it is time.
Zobaczymy, co tu się dzieje. Coś albo śruba, bo na polu mi to tutaj się wysunęło samo i nie szło dokręcić. Coś tu będzie.
Spsute.
Coś tu będzie. O właśnie, dłuższa sprawa tu będzie, powiem wam.
Jak to teraz odkręcić?
Trzeba obrzewiacza przynieść, jakiegoś coś nasmarować, może wykręcimy to.
No to idę po odrzewiacz.
Spróbujemy ją najpierw mocniej wkręcić. Może to coś da.
Może.
That we go crazy, and everybody's jumping up and down crazy. So come on, come on, we're going crazy.
No, wykręciliśmy tą starą śrubę, no zobaczcie. Z czego to zrobiona taka śruba? Najgorzej, że tu nakrętka też jest popsuta.
Trzeba zgwintować.
Albo nagwintować, albo odciąć i nową spawać. Ojej, dobra.
Tata przystawuje nową nakrętkę.
No, bo nie było tam. Nie było co tam ratować.
Jo. Zobaczymy, czy to zda egzamin. Łoś się jara.
Pewnie, że zda.
Ciekawe, czemu się pali.
Co się pali?
Ogień leciał.
Dobra.
Podczepiamy siewnik.
No już praktycznie podczepiliśmy.
Jo.
Dosyć nam się udało.
Talerzówkę przesmarowaliśmy. I co?
I co? I przewody trzeba będzie teraz dociągnąć do ciągnika. Od siewnika.
Jo. Trzeba dociągnąć. Jasiu się bawi.
Jasiu też gospodarze.
Jo. Ma swoją gospodarkę.
Kurczę, to trzeba wyjąć. Jeszcze raz odczepić.
A.
Muszę włącznik przełożyć. Przewody.
And everybody's jumping up and down, crazy. So come on, come on, yeah.
Co? A, puste.
Teraz trzeba orać.
To jedziemy. Trzeba pod garaż wziąć, ten komputer poszukać do ścieżek. Jutro wykręcimy siewnik. Dobra, połóż! A, jeszcze będziemy tankować pewnie. Nie, to nie ta strona. Dobra.
Ciągnik.
Znaleźliśmy komputer.
Był, nie tam gdzie myślałem, ale był.
Jo.
To sobie będzie tu jeździło.
Teczka.
Tu będzie wtyczka jest.
No to trzeba tam doprowadzić aż.
A to trzeba tam doprowadzić, tak.
Tutaj. Przez to też?
Zaczniemy od tej strony chyba.
To dawaj przez to. Tak wygląda ciapciuś. Trochę go już pomalowaliśmy bardziej. Maska założona, wspomaganie też. No, co tu było jeszcze? A, mamy pomalowane obciążniki. Zaczepy. Koła już są złożone. No, tu jeszcze było pomalowane. A, wskaźniki są pomalowane. To znaczy no ta tablica i trzymaki akumulatorów. No, także tak to wygląda.
A później się mówi, wiedziałem, że tak będzie.
Musiało tak być. No teraz nie widzę. Może tu wejść do góry. Tylko żeby się koła nie przekręciły. Upsa! Chyba i tak nie będzie widać. Chociaż trochę może.
Widać być nie musi, ważne, że przykręciłem.
Jo. No nie nagram tak.
Dobra, teraz jeszcze sznurka trzeba trochę powiążemy gdzie niegdzie do ramy.
Jo.
I ten. Pójdziemy obrządzać, a po obrządku będzie już ciemno, a chciałem jeszcze wykręcić go z jęczmieniem. Że jutro wykręcę.
No. To co? To na dzisiaj będzie tyle, nie?
No, mam nadzieję, że jak wrócisz ze szkoły, to będę miał już zasiane.
<laughs> Jo.
To wtedy zrobisz film z koszenia łąk.
Jo, to sobie coś nagramy.
To na razie, hej!